Tu nic nie ma. Tutaj też nie. Mogę cię zapewnić, że w tym pokoju nie ma żadnego potwora. Nawet najmniejszego, ponieważ potwory nie istnieją. I czy jesteś spokojniejszy? To znaczy, czy Teddy jest spokojniejszy?
Tak, dziękuję, dziadku.
Nie ma za co. Dobranoc.
Mówiłem ci, że nie ma potworów. Dziadku, w pokoju nie ma potwora, ale jest na zewnątrz.
Chodź ze mną, wnuczku.
Ale dziadku, ja nie chcę wracać do łóżka.
Wcale tam nie idziemy.
Doprawdy? To dokąd się wybieracie?
Pójdziemy oswoić się z ciemnością.
Tupciu, chodź tu na chwilę.
Mamy dla ciebie niespodziankę.
A? Jej! Organki, takie, o jakich marzyłem! Dziękuję, dziękuję!
<laughs> Nie mogłyśmy lepiej trafić.
Jesteś zaskoczona? Nasza rodzina ma muzykę we krwi.
A to pech, już zaczyna padać.
Tupciu, chodź szybciutko do domu, bo zmokniesz.
Już idę!
O nie, zostawili go samego na deszczu. Zniszczy się. Jaka szkoda, on jest taki ładny.
Nie wiem, co w tym ładnego.
No widzisz, obraziłeś go.
Jestem taki głodny.
No proszę, jaka duża i piękna urosłaś. Tupcio lubi marchewkę i z pewnością nawet nie przypuszcza, że to warzywo. Zobaczmy. Pomarańczowa, dojrzała. Ta marchewka jest w sam raz do wyrwania.
Marchewka jest pyszna! Uwielbiamy ją, Teddy!
Babciu, czy mogę dostać marchewkę?
Co takiego? O nie!
Dlaczego?
Dlatego, mój skarbie, że ty nie lubisz warzyw. A ta piękna marchewka jest warzywem.
Co ty mówisz? Marchewka jest smaczna.
Oczywiście, tak jak wiele innych warzyw. Albo jak ten pomidor. Jest naprawdę wyborny.
To nieprawda.
Niestety, nie dowiesz się tego.
Nie przestraszysz mnie, burzo. Przyjdź tu, to popamiętasz. Wejdź, jeśli masz odwagę. A masz! A masz! <laughs> Brawo, Tupciu!
Brawo, Tupciu!
<laughs> Na dzisiaj już dosyć zabawy, dobrze? Najwyższy czas pójść spać. Dobranoc, słodkich snów.
Dobranoc!
Dobranoc.
O!
Tupciu, Borys?
Borys, Benio cię woła. Nie, on woła ciebie.
Tupciu, Borys, nie śpicie?
Słyszałeś? Ciebie woła. Nie mogę do niego iść. Jest mi zimno. Ty idź. Ja też nie mogę, bo śpię. Ale Borys, ja... To nieprawda, że jestem taki odważny. Okropnie boję się burzy. Ja też się boję. Bardzo.
Tupciu, nie mogę się skupić w tym hałasie.
Mogę robić to, co ty?
Oczywiście, że też o tym nie pomyślałem. Proszę, rysuj plany tak jak ja.
Tak! Już wiem! <laughs> Koniec! Teraz muszę to zbudować. <laughs> Popatrz, tato! On lata! Lata! Zaprojektowałem samolot i wykonałem go tak, jak ty swoje domy.
<laughs> Brawo, Tupciu! Chwila, skąd wziąłeś tę kartkę papieru?
Tam leżą takie zabazgrane papierzyska.
Co? Moje plany?
O nie!
A! Mówiłem, żebyś niczego nie dotykał.
O rety, ale narobiłem kłopotu. Zostań tu i pamiętaj, niczego nie ruszaj. Zaczekaj, tato!
Wiesz, co ja robię, jak coś popsuję? Zmykam i chowam się.
Zmykasz?
Wszystko u was w porządku?
Tak, mamo! Tak, wszystko w porządku.
Robi się ciemno.
Chodź, pośpieszmy się. Teddy mnie potrzebuje. On boi się ciemności. Wygląda jak drzewo potwór, ale to było tylko w książce. Wiesz, lepiej chodźmy stąd.
Tupcio i Becia? A co oni tu sami robią?
O?
Następny pacjent, proszę. Chwileczkę, a kogóż my tu mamy? Misiek? A więc mam dwoje pacjentów. Bardzo dobrze. Proszę za mną. Powiedz a.
A.
Doskonale. Teraz twoja kolej, misiaczku. Jak masz na imię?
Nazywa się Teddy i jest troszkę przestraszony.
O nie, Teddy, nie masz się czego obawiać. To najwyżej trochę połaskoczę. O, o! Co za uparciuch! Bardzo dobrze. Pani Mysz i pan Teddy zachowywali się dziś wzorowo. W nagrodę dostaniecie pyszne truskawkowe lizaki. Jeden dla ciebie i jeden.
Nie martw się, Tupciu. Na wszystko można znaleźć jakiś sposób. Chodź ze mną.
Jesteś pewien, że nie chcesz iść na zabawę?
Nie. Chciałbym pójść, ale mój kostium jest brzydki i nie umiem zrobić takiego ładnego, jak ma Borys.
Dobrze, powiem ci więc, czego użyć, żebyś wyglądał równie pięknie.
Kleju?
<laughs> Nie, swojej wyobraźni.
Jak?
Chodź tutaj, połóż się obok mnie. Widzisz, Tupciu, w wyobraźni możesz mieć wszystko, o czym sobie zamarzysz. Na przykład powiedz, co widzisz na niebie?
Chmury?
Na pewno, bo ja tam widzę smoka.
Ja widzę tylko chmury.
Spróbuj użyć swojej wyobraźni.
O, to prawda! I popatrz tam! To piłka i drzewo! A ta wygląda jak Becia. Tam jest smoczek mysi.
Bardzo dobrze, Tupciu. Masz wspaniałą wyobraźnię.
<laughs>